Szanowni Państwo, w tym, mam nadzieję, krótkim materiale filmowym postaram się Państwu przedstawić swój punkt widzenia i wytłumaczyć, dlaczego nie zbieram podatków w maju dwa tysiące dwudziestego roku jako sołtys Woli Mieleckiej. Przedstawię Państwu tutaj moją korespondencję z panem wójtem. Będą Państwo mogli wyrobić sobie na ten temat własne zdanie. Zapraszam do materiału. Zacznijmy od początku. piętnastego kwietnia, jak tutaj widzimy, na stronie internetowej Urzędu Gminy pojawia się komunikat, który mówi, że nie planuje się dokonywania poboru podatku w miesiącu maju dwa tysiące dwudziestego roku przez inkasentów, to jest sołtysów. Mija od tego, jak ukazał się komunikat na stronie gminy, pięć dni i dwudziestego kwietnia dostaję maila, który mówi, że w załączniku otrzymuje pismo. Przedstawiam teraz Państwu właśnie to pismo datowane na dwudziestego kwietnia, czyli pięć dni po tym, jak wcześniej ogłoszono, że nie będziemy zbierać podatku. Podpisane to pismo jest przez pana wójta Józefa Piątka. I tutaj to pismo, w tym piśmie pytają, czy my, sołtysi, będziemy zbierać podatek. I również w tym piśmie jasno jest określone, że zostanie ustawiona osłona ograniczająca bezpośredni kontakt z petentem. Mówi tam to pismo, że przygotowane zostaną lokale, my sobie tam mamy to zorganizować. W odpowiedzi na to pismo dnia dwudziestego czwartego kwietnia kieruję mailową odpowiedź, a raczej kilka pytań związanych właśnie z pobieraniem tego podatku. Między innymi pytam się pana wójta, że w marcu nie dał mi lokalu na zbiórkę podatku. Dokładnie pytanie brzmi: w marcu nie dał mi pan lokalu, gdzie zagrożenie było dużo mniejsze, a teraz przy wzroście zakażonych nagle pan mi składa taką propozycję, skąd taki pana pomysł? I najważniejsze dla mnie pytanie, kto ponosi odpowiedzialność w przypadku, gdy pomimo stosowania zabezpieczeń doszłoby do zakażeń podczas poboru podatku? Bo jeżeli ja, to na pewno nie wyrażę zgody na zbieranie podatku. Szanowni Państwo, yy, pytanie chyba proste. Yy, pod koniec tego maila yy, takie jakby podpowiedź daję od razu. Gdy dojdzie do zbierania podatków, proszę o przygotowanie ogłoszeń, z których treści będzie jasno wynikać, kto odpowiada za ewentualne zarażenie. Gmina, sołtys czy mieszkaniec wpłacający robi to na własną odpowiedzialność. Dla mnie oczywiste jest, że ani wójt nie będzie za to ponosił odpowiedzialności, ani sołtys, zakładając, że wszystkie standardy zostaną bezpieczeństwa, czyli te, te wymogi zachowane. Tylko no, każdy mieszkaniec musi wziąć odpowiedzialność za siebie. I takiej odpowiedzi też oczekiwałem, że w kolejnym mailu taką odpowiedź otrzymam i sprawa e, będzie prosta. No ale jakżeż nic bardziej mylnego. Na mojego maila odpowiedź dostaję dwudziestego siódmego kwietnia I yy, otrzymuję tutaj właśnie kilka odpowiedzi. I odnośnie tego, dlaczego nie udostępniono mi budynku w marcu, a teraz mi się proponuje, więc tutaj jest odpowiedź taka. Jeśli chodzi o decyzję podjętą w miesiącu marcu, to proszę zauważyć, że w tym okresie sytuacja na terenie całego kraju była nieco inna. No faktycznie można powiedzieć, że była inna, chociaż tak naprawdę przepisy krajowe wprowadzały ograniczenia dopiero od poniedziałku, a ja zbierałem wtedy do piątku i żadne obostrzenia wydane przez rząd nie wpływały na to, że trzeba było mi wtedy lokal zabrać, żeby była jasność. Należy też, Szanowni Państwo, zwrócić uwagę, że ten budynek jest budynkiem wielofunkcyjnym. To nie jest tylko biblioteka, tam nie jest tylko Sokis, tam jest również y, pomieszczenie O S P, tam również jest pomieszczenie Koła Gospodyń, Stowarzyszenia Gospodyń Wiejskich, tak więc to jest taki budynek wielofunkcyjny, więc też y, ja nie chciałem iść do biblioteki, jest tam korytarz, z którego mogę spokojnie y, w mojej ocenie korzystać. Dość duży i, i przestronny. Odpowiedź, która została udzielona i podpisana przez pracownicę, stricte była formułowana przez pana wójta. Świadczy o tym taki prosty zapis. Ponadto chciałbym, męska forma, nadmienić, że zarówno ja, jak i podległy mi urząd. No oczywiście urząd podlega jedynie panu wójtowi, dlatego prosiłbym, no to to ewidentnie świadczy, że pracownica po prostu e, maila wysłała, podpisała się pod nim, natomiast formułowanie było, rozumiem, pana wójta. I tutaj, tak jak z tej odpowiedzi, którą otrzymałem, tu Państwo będą się z tym mogli w pliku P D F zapoznać, nie ma odpowiedzi na temat odpowiedzialności. Kto poniesie odpowiedzialność za to, gdy doszłoby do zarażenia? Z odpowiedzi co do budynku rozumiem, że kiedyś była inna sytuacja, teraz jest inna i budynek teraz po prostu zostanie udostępniony mieszkańcom celem zbiórki podatku. W odpowiedzi tylko na tego maila tutaj powtórzyłem moje zapytanie, kto poniesie odpowiedzialność w przypadku, gdy pomimo stosowania zabezpieczeń doszłoby do zakażenia podczas poboru podatku. Czyli to chciałem jeszcze to jedno pytanie wyjaśnić i tego maila wysyłam dwudziestego siódmego kwietnia. dwudziestego ósmego kwietnia otrzymuję mail, że w poprzednim mailu udzielono Panu wyczerpujących odpowiedzi na Pana pytania. No to, Szanowni Państwo, proszę przeanalizować, czy padło w ogóle odpowiedź na moje pytanie, bo oczywiście nie zgadzam się z odpowiedzią, jaka tutaj została mi udzielona. I ponownie dwudziestego ósmego odpowiadam na ten mail i Panie Wójcie, zwracam się ponownie o to, żeby mi udzielono odpowiedzi, kto bierze przy-, odpowiedzialność. dwudziestego dziewiątego kwietnia dostaję odpowiedź, no, której bym się nie spodziewał, że panie sołtysie, za swoje zdrowie i życie odpowiada pan i w związku z tym poproszono pana o samodzielne podjęcie decyzji w sprawie inkasa drugiej raty podatku. Oczywiście, że za swoje życie i zdrowie biorę odpowiedzialność, jestem tego świadomy i nie o to pytałem, więc jeszcze raz ponawiam pytanie. Wysyłam trzydziestego kwietnia pytanie, Jeszcze raz, kto poniesie odpowiedzialność w przypadku, gdy mimo stosowania zabezpieczeń doszłoby do zakażeń, ale że to dotyczy sprawa mieszkańców. No i wreszcie dostaję odpowiedź trzydziestego kwietnia, że każdy mieszkaniec odpowiada za siebie, a więc od dwudziestego czwartego kwietnia do trzydziestego kwietnia niepotrzebne takie przepychanie się, zamiast odpowiedzieć szybko i rzeczowo. W związku z tym, co było podane, że sobie ustalamy tam ten sposób pobierania podatku, przygotowałem pewien harmonogram, który przesłałem do gminy. W tym harmonogramie uznałem, że jeszcze w sobotę będę zbierał podatek, bo skoro piętnasty jest w piątek, a w poniedziałek ja się rozliczam w gminie, więc jeszcze myślałem, że będę mógł w, przez sobotę zbierać podatek, ludziom ułatwić dzień niepracujący. Ale okazało się później, że jednak mogłem zbierać tylko do piętnastego maja, więc tutaj pani to mi wyjaśniła i od razu pani informuje, że w zamian za osłonę ograniczającą bezpośredni kontakt z petentem otrzyma pan przyłbicę, czyli już jest jakaś zmiana. Miałem dostać osłonę ograniczającą, nagle dostaję przyłbicę. Tu w międzyczasie odbyłem rozmowę z panią, jeszcze nie czytając tego maila, i w sumie o tej przyłbicy też się przez telefon dowiedziałem. Wyraziłem zgodę, bo to nie o to chodzi, żeby tam robić problemy. Zgodziłem się, że ta przyłbica może być. No i tutaj ustaliłem, że prześlę kolejny harmonogram. czwartego maja wysyłam maila, w którym jest już poprawiony harmonogram i liczę, że sprawa jest zakończona. Jakżeż się pomyliłem, bo okazuje się, że piątego maja otrzymuję odpowiedź, że nie mogę zbierać, niemożliwe jest w obecnej chwili pobieranie podatków w Samorządowym Ośrodku Kultury i Sportu Gminy Mielec. Mówiłem już, to jest budynek wielofunkcyjny, nie można tego mieszać. Yy, z jednej strony, z drugiej strony to jest rozporządzenie, jak tutaj się powołuje, pana dyrektora, a pan dyrektor, no tak się składa, że podlega pod pana wójta i to pan wójt jest przełożonym pana dyrektora, nieodwrotnie, to pan wójt zatrudniał pana dyrektora, nieodwrotnie. I zaproponowano mi zbieranie w klubie sportowym. Kto z Państwa wpłacał w klubie sportowym pierwszą ratę, wie, jak tam jest ciasno. W warunkach, kiedy trzeba zachować duże odstępy, no tam nie bardzo jest na to możliwość. W marcu sytuacja natomiast wyglądała następująco. Podatek miałem zbierać po południu około szesnastej, a około południa dowiedziałem się telefonicznie, że lokal nie zostanie mi udostępniony. Więc nie chcąc w ostatniej chwili zostawiać ludzi na lodzie, bo liczyli na to, że przyjdą, zapłacą, zorganizowałem sobie z prezesem klubu stadion, budynek klubu, ale wtedy sytuacja była inna jak dziś i yy, uważam, że wtedy niebezpieczeństwo było dużo mniejsze niż dziś. W tym momencie, jeżeli pan wójt chce zebrać podatek i nie dba o to, żeby stworzyć mieszkańcom jak najlepsze i najbezpieczniejsze warunki, To ja się takiemu podejściu bardzo dziwię. Przede wszystkim nie zgadzam się z takim podejściem, bo w mojej ocenie lokal Sokisu, filia Sokisu, ten budynek wielofunkcyjny powinien zostać udostępniony i przygotowany. Nie możemy się zasłaniać, że ktoś to będzie musiał odkażać, bo jeżeli będziemy myśleć taką, takim kierunkiem, to również budynek klubu też będzie musiał zostać odkażany. Więc tutaj po prostu w mojej ocenie brakło dobrej woli albo zdrowego rozsądku u pana wójta. Ja nie będę narażał mieszkańców w ciasnym budynku, żeby gromadzić dzisiaj na małej przestrzeni mieszkańców, więc wycofuję się ze zbierania podatków. Muszą mnie Państwo zrozumieć, wykonałem, uważam, co mogłem. Dbając o Państwa bezpieczeństwo, swoje bezpieczeństwo, e, chciałem zrobić to w jakichś godnych warunkach. Niestety no, nie pozwolono mi w takim e, przypadku. Szanowni Państwo, no nie chcąc ryzykować, nie, nie podjąłem się zbierania w klubie sportowym. Mam nadzieję, że Państwo mnie rozumią. Najpierw obiecuje się mi osłonę przed petentami, potem daje się mi tylko przyłbicę. Najpierw wynikałoby, przynajmniej dla mnie jasno wynikało, że otrzymam ten budynek wielofunkcyjny do dyspozycji na zbieranie podatku. Potem okazuje się, że nie, że klub sportowy. Nie wiadomo, co za chwilę znowu ktoś wymyśli, więc to jest takie, taka niebezpieczna gra. Szanowni Państwo, nie wyobrażam sobie, żebym jako wójt w ten sposób postępował, żebym chcąc zebrać od ludzi podatek, nie wyszedł im na rękę, nie stworzył im jak najlepszych warunków do tego, aby mogli jak najbezpieczniej zapłacić. Dlatego tu się wójtowi dziwię. Wręcz odbieram to bardzo krytycznie, jak się tutaj zachował wójt w stosunku do mieszkańców Woli Mieleckiej. W marcu, gdy próbowałem jeszcze u pana wójta interweniować, żeby jednak pozwolił zebrać w budynku wielofunkcyjnym, no usłyszałem taką sugestię, że lepiej by było, gdybym nie zbierał, gdyby ludzie sobie poszli do banku zapłacić, więc no takie traktowanie mieszkańców, wysyłanie w momencie, kiedy teoretycznie się słyszało, że jest jakieś zagrożenie, to im większe skupisko, tym większe zagrożenie, wysyłanie ludzi do banku to narażanie ich na większe niebezpieczeństwo, więc nie mogę zrozumieć takiego myślenia i zupełnie się nie zgadzam z taką logiką, z takim myśleniem. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że to, co Państwu przedstawiłem, zrozumiał Państwo mój punkt widzenia, dokumentacja, którą upubliczniam, całą korespondencję też sobie Państwo będą mogli przeczytać, wyrobić własne zdanie. No i co już ocenę zostawiam Państwu. Dziękuję za uwagę.